Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś opowiem Wam o kolejnej sprawie, która została rozwiązana dzięki nauce. Zapraszam do wysłuchania historii Christy Mirack. Niewiele wiemy o życiu dwudziestopięcioletniej Christy. Wiemy właściwie tylko tyle, że wychowywała się w Pensylwanii i miała dwójkę rodzeństwa, starszą siostrę i młodszego brata. Wiemy natomiast, że od dziecka marzyła o pracy nauczycielki. Często bawiła się w szkołę ze swoim rodzeństwem. Gdy dorosła, marzenie to udało jej się zrealizować. Po zakończeniu studiów zamieszkała ze współlokatorką na obrzeżach centrum Lancaster w Pensylwanii, gdzie znalazła pracę jako nauczycielka szóstej klasy. Początkowo zatrudniono ją jako nauczyciela na zastępstwo, ale gdy okazało się, że jest naprawdę świetna w tym, co robi, zaproponowano jej pracę na stałe. Szczerze kochała swoich uczniów i to ze wzajemnością. Jak wspominał dyrektor szkoły Harry Goodman, nie zadowalało ją tylko to, że jest dobrą nauczycielką. Chciała być świetną nauczycielką. Była kreatywna i motywowała dzieci. Byli zachwyceni. Niektórzy ludzie wciągali się do pracy. Christy nie traktowała tego jako pracy. Jej zaangażowanie świetnie widać po tym, czym zajmowała się w niedzielę dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Każdemu ze swoich uczniów kupiła na święta książkę, zapakowała ją, dodała cukrową laskę i napisała liścik z życzeniami wesołych świąt, który kończył się słowami „Kocham panna Mirack”. Następnego ranka miała wręczyć podarki swoim uczniom. Była tym bardzo podekscytowana i wprost nie mogła się doczekać. Christy była bardzo obowiązkowa i każdego ranka pojawiała się w szkole przed ósmą rano, więc gdy rankiem dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku nie pojawiła się, aby poprowadzić lekcję, wszyscy byli nie tylko zdziwieni, ale i zaniepokojeni. Z tego co rozumiem, zajęcia miały rozpocząć się o ósmej trzydzieści. Gdy Christy nie przyjechała do tej godziny, dyrektor szkoły, Harry Goodman, kilkukrotnie zadzwonił do jej mieszkania, ale nikt nie odebrał. Następnie zadzwonił do jej rodzinnego domu. Może jej matka wiedziała, co się dzieje. Ona jednak również nie miała żadnych wieści od Christy. Sytuacja była tak nietypowa, że Goodman postanowił pojechać do mieszkania kobiety, aby sprawdzić, co się dzieje. Spodziewał się jednak, że prawdopodobnie nie dojedzie aż do samego mieszkania i spotka ją gdzieś po drodze, bo podejrzewał, że mogły ją zatrzymać jakieś problemy z samochodem. Nie spotkał jej jednak po drodze. Po dziewiątej rano wjechał na jej osiedle i zauważył, że jej samochód wciąż stoi na parkingu. Jednak jeszcze poważniej się zaniepokoił, gdy zobaczył, że drzwi do jej mieszkania były uchylone. Gdy zajrzał do środka, znalazł zwłoki Christy. Szybko pobiegł do sąsiedniego mieszkania, aby zadzwonić pod numer alarmowy.
Mimo że nie było śladów włamania, w mieszkaniu panował chaos i wyglądało to tak, jakby doszło w nim do bójki. Prezenty, które Christy zapakowała, były porozrzucone po całym salonie. Christy zazwyczaj wstawała o szóstej rano, aby zrobić sobie śniadanie i przed pracą obejrzeć jeszcze wiadomości. Zazwyczaj jej współlokatorka wychodziła do pracy o siódmej, a Christy o siódmej czterdzieści pięć. Kobieta miała na sobie płaszcz i rękawiczki, więc przyjmuje się, że musiała akurat wychodzić, gdy doszło do napaści. Brak śladów włamania wskazuje na to, że albo znała swojego napastnika i sama wpuściła go do środka, albo ta osoba wykorzystała moment, gdy Christy otworzyła drzwi, aby wyjść do pracy. Przyczyną śmierci Christy było uduszenie, ale doznała też tępego urazu szyi, pleców, górnej części klatki piersiowej i złamania szczęki. Zabójca uderzył ją w twarz tak mocno, że została zniekształcona. Jak stwierdził jeden z detektywów, została pobita w złości. Doznała także przemocy na tle seksualnym. Zdjęto jej bieliznę, spodnie i buty, a ubranie na tułowiu podniesiono do góry. W pobliżu jej głowy znaleziono drewnianą deskę do krojenia. Uważa się, że Christy musiała chwycić tę deskę, aby próbować się bronić, ale zamiast tego napastnik wyrwał ją jej i zaatakował ją tą deską. Następnie udusił ją jej własnym swetrem. Koronerowi udało się znaleźć D N A pochodzące z nasienia na wielu obszarach jej ciała, a także na dywanie bezpośrednio pod miejscem, gdzie znaleziono jej ciało. Oczywiście pobraną próbkę D N A wprowadzono do bazy, ale nie udało się znaleźć dopasowania. Powiem tylko tyle, że dzięki tej próbce przez lata udało się oczyścić z podejrzeń ponad sześćdziesięciu mężczyzn. Sąsiedzi zeznali, że widzieli samochód podjeżdżający pod kamienicę, w której mieszkała Christy. Widzieli też wchodzącego do budynku młodego, białego mężczyznę, a wkrótce potem usłyszeli krzyk. Mężczyzna wyglądał, jakby był po dwudziestce. Był mocno zbudowany i miał długie, brązowe włosy opadające na klatkę piersiową. Był gładko ogolony i miał głęboko osadzone oczy. Ubrany był w niebiesko-biało-czarną, wyblakłą koszulę i niebieskie dżinsy. Co bardzo ciekawe, dzień po śmierci Christy pod jej szkołą pojawił się mężczyzna z bukietem kwiatów, które chciał przekazać kobiecie. Mężczyzna przedstawił się jako przyjaciel Christy i stwierdził, że chciał się tylko z nią przywitać i dać jej kwiaty. Kadra szkoły od razu zadzwoniła do śledczych. Po przyjeździe policji okazało się, że mężczyzna jest o dwadzieścia lat starszym, żonatym kochankiem Christy. Jej przyjaciele nie wiedzieli o nim zbyt wiele. Wiedzieli tyle, że nie spieszyło mu się do ślubu z Christy, co miało ją bardzo martwić. Dwa dni przed swoją śmiercią kobieta powiedziała swoim przyjaciołom, że zakończyła ten związek.
Oczywiście w tamtym momencie mężczyzna stał się dla policji potencjalnym podejrzanym w sprawie. Jednak mężczyzna miał bardzo mocne alibi. W chwili śmierci Christy przebywał setki kilometrów dalej, w Virginii, gdzie niedawno przeprowadził się ze swoją żoną. Pobrana od niego próbka D N A również nie pasowała do D N A znalezionego na ciele Christy. Przez lata policjanci rozmawiali i porównywali D N A wielu mężczyzn, których Christy mogła znać lub którzy mogli ją kojarzyć chociażby z widzenia, jej przyjaciół, bliskich i okolicznych mieszkańców. Jednak nie udało się znaleźć dopasowania. Śledczy wykluczyli również możliwość wynajęcia przez kogoś płatnego mordercy. Uważali, i jest to dość sensowne założenie, że płatni mordercy zazwyczaj nie biorą udziału w walce wręcz ze swoją ofiarą i nie zostawiają po sobie dowodów, w tym swojego D N A. Policjanci przyjrzeli się nawet Goodmanowi, dyrektorowi, który pojechał do domu Christy. Niektórzy zaczęli się zastanawiać, czy nie przejął się za bardzo nauczycielką, która nie pojawiła się na lekcjach. Jednak mężczyzna również miał mocne alibi i jego D N A nie pasowało. Detektywi sprawdzali różne tropy. Przez lata przesłuchali ponad tysiąc sześćset osób, jednak nie doprowadziło to do znalezienia mordercy. Z biegiem czasu było coraz mniej osób do przesłuchania, coraz mniej nowych tropów, aż w końcu sprawa została odłożona na półkę. W dwa tysiące drugim roku, dekadę po śmierci Christy, zmarła jej matka. Nie udało jej się doczekać skazania mordercy jej córki. Oficjalną przyczyną śmierci był nowotwór, ale rodzina uważa, że zmarła z powodu złamanego serca. Jej rodzeństwo wciąż miało jednak nadzieję na znalezienie i skazanie winnego. Co jakiś czas pojawiali się w mediach i mieli nadzieję na utrzymanie sprawy w społecznej świadomości. W dwa tysiące piętnastym roku prokurator okręgowy hrabstwa Lancaster ponownie otworzył sprawę. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku technologia badań D N A rozwinęła się już tak bardzo, że miał nadzieję, że w końcu uda się znaleźć mordercę. Powiedział: myślę, że minął odpowiedni czas, aby zyskać świeże spojrzenie. Wzięliśmy całe akta i dowody i zaczęliśmy od nowa. Tym razem sprawie przyjrzała się Cissy Moore, genealożka, która pomagała w rozwiązaniu wielu spraw. Zawsze podkreśla się, że pomogła w ustaleniu tożsamości Golden State Killera, ale opowiadałam wam już o niej również przy okazji omawiania jakiejś innej sprawy. W każdym razie Cissy wraz z Parabon Nanolabs przesłała D N A znalezione na ciele Christy i w jej mieszkaniu do bazy danych o nazwie GEDmatch.
Jak już pewnie doskonale wiecie, GEDmatch to strona internetowa, która łączy ro- członków rodziny poprzez ich D N A. Ludzie, którzy chcą zbadać swoje drzewo genealogiczne i nawiązać kontakt ze swoimi krewnymi, o których istnieniu nie mieli pojęcia, dobrowolnie przesyłają swoje D N A do tej bazy. Sissy znalazła kilku odległych członków rodziny powiązanych z D N A znalezionym w mieszkaniu Christy i zaczęła budować drzewo genealogiczne. Jak sama powiedziała, powróciłam do pradziadków każdego z kuzynów drugiego stopnia, a potem zaczęłam budować dalej. Przewróciłam to drzewo do góry nogami, robiąc to, co nazywam odwróconą genealogią. Posuwam się naprzód w czasie, próbując znaleźć odpowiednią osobę z odpowiednią mieszanką przodków. Następnie kobieta zawęziła swoje poszukiwania do pewnej rodziny z Lancaster, która była pochodzenia północnoeuropejskiego i miała pewne korzenie portorykańskie. Później przejrzała artykuły w gazetach z okolic Lancaster, aby sprawdzić, czy znajdzie w nich jakąś wzmiankę o którymś z członków rodziny docelowej. Jak powiedziała, zaczęłam szperać w archiwach gazet z Lancaster w Pensylwanii i w końcu natknęłam się na informację o zaręczynach mężczyzny, który był synem kobiety z tej docelowej rodziny i nosił jej panieńskie nazwisko. Była tam też wzmianka o jego ojcu, który miał latynoamerykańskie imię i pomyślałam, aha, teraz jesteśmy już blisko. To jednak nie koniec mrówczej pracy Sissy. Kobieta dalej przeszukiwała różne magazyny i gazety, aż znalazła pewien magazyn internetowy, w którym znalazł się wywiad z podejrzanym dla niej mężczyzną. Mężczyzna powiedział, że jest w połowie Portorykańczykiem. To był dla niej wyraźny ślad, że to właśnie on może być odpowiedzialny za zabójstwo Christy. Oczywiście dla policji takie przypuszczenie by to było za mało, aby go aresztować i musieli najpierw potwierdzić to, że jego D N A zgadza się z D N A znalezionym na miejscu zbrodni. Przez jakiś czas śledzili go, aż pewnego dnia pracował jako D J na szkolnej potańcówce. Wyrzucił butelkę wody i gumę do żucia, które śledczy zabrali do badań. D N A okazało się zgodne. czterdziestodziewięcioletni Raymond Charles Roof został aresztowany w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku. Prawdopodobieństwo, że znalezione na ciele Christy D N A należy do kogoś innego niż do niego, wynosiło jeden do dwustu oktylionów. Okazało się, że udało się go zidentyfikować dzięki jego przyrodniej siostrze, która przekazała próbkę swojego D N A do bazy danych.
Roof pracował jako D J o pseudonimie D J Freeze, który cieszył się nawet pewną lokalną sławą. Na jego stronie internetowej podano, że organizował nawet imprezy przed i po koncertach takich gwiazd jak Sting, The Eagles i Lenny Kravitz. Co zakrawa na ironię, organizował także zbiórki pieniędzy dla organizacji charytatywnych walczących z przemocą, takich jak Stop the Violence i Women's Abuse Shelter. W chwili śmierci Christy miał dwadzieścia cztery lata i mieszkał kilka kilometrów od jej domu. Nie ma żadnych dowodów na to, że się znali, chociaż codziennie mijał budynek, w którym mieszkała w drodze do i z pracy, więc mógł ją wielokrotnie widzieć. Pracował także jako D J, a po śmierci Christy w jej rzeczach znaleziono bilet do klubu, w którym grał w każdy piątek. Jego nazwisko nigdy nie pojawiło się podczas pierwotnego śledztwa. Gdyby nie rozwój badań D N A i praca C C Moore, śledczy najprawdopodobniej nigdy by do niego nie dotarli. Jak gorzko zauważył prokurator okręgowy, ten zabójca był wolny po tej brutalnej zbrodni dłużej niż Christy Mirack żyła na tej ziemi. Ostatecznie Roof przyznał się przed sądem do zabicia Christy. Zrobił to w zamian za odstąpienie prokuratury od wnioskowania o karę śmierci. Przyznał się do morderstwa pierwszego stopnia, gwałtu i powiązanych zarzutów, za co został skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego oraz dodatkowy wyrok od sześćdziesięciu do stu dwudziestu lat więzienia. Przeprosił też jej brata i generalnie jej rodzinę. Powiedział: przykro mi, proszę pana, jej rodzino. Nie mogę sobie wyobrazić, przez co przechodziliście. Po dokonaniu zbrodni, jak gdyby nigdy nic, wrócił do swojego normalnego życia. Jeszcze tego samego dnia spędził czas ze swoją dziewczyną i zachowywał się całkowicie normalnie. Nie wiadomo, skąd tak właściwie znał Christy i dlaczego właśnie ją obrał sobie za cel. A jeżeli była to przypadkowa ofiara, to co nim kierowało? Dlaczego właśnie tamtego dnia postanowił ją zgwałcić i zabić? Z tego co wiemy, nie zrobił tego nigdy wcześniej, ani nigdy później. Już po wyroku Roof zaczął wycofywać się ze swoich zeznań. Twierdził, że wcale nie zabił Christy, a jego D N A znalazło się na miejscu zbrodni, ponieważ mieli za sobą romans i widzieli się tamtego ranka. Jednak gdy opuszczał jej mieszkanie, kobieta żyła i wszystko było w porządku. Powiedział, że przyznał się do zabójstwa, ponieważ jego prawnicy twierdzili, że jeżeli tego nie zrobi, na pewno zostanie skazany na karę śmierci. Cóż, nikt mu chyba nie uwierzył. I to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Cieszę się, że mogłam opowiedzieć o kolejnej sprawie, którą udało się rozwiązać dzięki rozwojowi nauki. Mam nadzieję, że takich spraw będzie coraz więcej i że żaden morderca nie pozostanie bezkarny. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tej sprawie. A tymczasem trzymajcie się bezpiecznie i do usłyszenia już niedługo.